Skoro wczoraj mówiliśmy o największym negatywnym zaskoczeniu tegorocznego mundialu, dlatego dziś, by w przyrodzie była podtrzymana równowaga, powiedzmy o największej pozytywnej niespodziance tych mistrzostw świata. Zapraszam na odcinek o Kostaryce. Kostaryka to niewielkie środkowoamerykańskie państwo położone nad Morzem Karaibskim i Oceanem Spokojnym. Wydawałoby się, że los spłatał Kostarykanom niezłego figla, bo wpakował ich do grupy D, do grupy śmierci, do grupy najbardziej ekscytującej, w której grają przecież trzy futbolowe mocarstwa: Anglia, Włochy, Urugwaj. Wszystkim wydawało się, że rola Kostaryki jest z góry określona. Mieli oni być chłopcem do bicia, na którym każdy z tych trzech wielkich, futbolowo wielkich państw będzie robił sobie trzy punkty i torował łatwiejszą drogę do fazy pucharowej, jednak nic bardziej mylnego. Kostarykanie postawili naprawdę ciężkie warunki najpierw Urugwajowi, potem Włochom i tym samym po dwóch kolejkach w tej grupie znajdują się na pierwszym miejscu, wyprzedzają właśnie te dwa państwa, pozbawili szans na awans Anglików, Rooney i spółka lądują na Heathrow, a Kostarykanie grają dalej. W jednej ósmej trafią prawdopodobnie na kogoś z dwójki Wybrzeży Kości Słoniowej, a Kolumbia. Prawdopodobnie będzie to drużyna z Yają Touré i Didierem Drogbą w składzie. No i w jednej ósmej Kostaryka ma naprawdę duże szanse, bo patrząc na to, jaki futbol gra i jak prezentują się Afrykańczycy, faworytem wydaje się być Kostaryka. Ostatnimi czasy grono kibiców Kostaryki bardzo się powiększa. Wydaje się, że każdy taki bezstronny kibic trzyma kciuki za Kostarykan, ponieważ to właśnie oni udowadniają, że tak naprawdę w futbolu nie ma faworytów, a jeżeli są, to i tak nie zawsze wygrywają. Takie drużyny lubimy, takie drużyny wspieramy i takie drużyny chcemy oglądać jak najczęściej. Dlatego dziś przygotowałem kilka ciekawostek właśnie o Kostaryce. Na początek o największym w historii sukcesie kostarykańskiej piłki. Do dziś jest on związany z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym rokiem i rozgrywanym we Włoszech mundialem. To tam równie niespodziewanie jak w tym roku Kostarykanie awansowali do jednej ósmej finału. No a sukces był tak ogromny, że doczekał się nawet spektakularnej ekranizacji. Kostaryka była wówczas największą sensacją Mistrzostw Świata, zaraz obok Kamerunu, który w składzie miał przecież Rogera Mille. Kostaryka też miała swoją gwiazdę, był to Luis Conejo, który był później uznany najlepszym bramkarzem Mistrzostw Świata. Wyobraźcie sobie, że w fazie grupowej puścił zaledwie dwie bramki, a w kluczowym meczu jednej ósmej finału przegranym cztery do jednego z reprezentacją Czechosłowacji nie mógł wystąpić ze względu na kontuzję. I mimo to, że w tym meczu nie zagrał, FIFA i France Football dziennikarze przyznali mu tytuł najlepszego bramkarza tego mundialu. Z Conejo związana jest jeszcze jedna ciekawa historia, ponieważ jego występ na mundialu nie mógł nie zostać zauważony. Jego e, usługami zainteresowani byli działacze Las Palmas, Espanyolu i Valladolid. Trafił do Hiszpanii, Ale do innego klubu, do Albacete Balompié, ponieważ pośredniczący w rozmowach agent okłamał bramkarza i wmówił mu, że będzie grał w klubie pierwszoligowym. Tak oczywiście nie było. Tam karierę zakończył i przez następne dwanaście lat pracował z Keylorem Navasem, czyli obecnym numerem jeden w reprezentacji Kostaryki. Teraz chwilę o trenerze tej drużyny. Posada selekcjonera reprezentacji w tym kraju to od lat bardzo gorący stołek. Przez ostatnie dziesięć lat mieli dokładnie dziesięciu różnych trenerów. Tylko ten obecny wytrzymał z tą reprezentacją dłużej niż rok. Warto powiedzieć, że pracuje po raz drugi, a za pierwszym razem nie osiągnął żadnych sukcesów. Możecie zapytać o najbardziej rozpoznawalną wizytówkę futbolu rodem z Kostaryki. Od paru dni jest to z pewnością dziennikarka Yale Berahimi, która w Brazylii, jak widać, wychodzi z założenia, że nie samą pracą człowiek żyje, no i też znalazła sobie inne zajęcie. Ostatnie zwycięstwa nad Urugwajem i Włochami na tyle zaskoczyły oficjeli i działaczy FIFA, że do kontroli antydopingowej po wczorajszym meczu zaproszono aż siedmiu zawodników Kostaryki. No a dla kontrastu można przytoczyć, że Włochów było tylko dwóch. O tym jak, o tym, jak wygląda sytuacja w lidze kostarykańskiej, niech świadczy fakt, że ich druga liga jest co najwyżej półprofesjonalna, ponieważ w większości występują w tych drużynach studenci, juniorzy albo hobbyści, którzy po prostu na co dzień i tak zajmują się czymś innym, mają swoją pracę, uczelnię. Na treningi i mecze to tylko dodatek. W ostatnich latach najlepiej zarabiającym sportowcem w całej Kostaryce był Bryan Ruiz, czyli kapitan reprezentacji Kostaryki, który, który wczoraj strzelił bardzo ładną bramkę Włochom. No obecnie jest wypożyczony do P S V Eindhoven z Fulham Londyn. Jeżeli przyglądamy się personalnie niektórym graczom, to warto też wspomnieć o lewym obrońcy reprezentacji Kostaryki, czyli Juniorze Diazie, który to występował przecież na e, polskich boiskach w Ekstraklasie w zespole Wisły Kraków. Do dziś jest wdzięczny krakowianom za możliwość dania mu tej pierwszej szansy w Europie. Wspomina o tym w wywiadach, no i to też widać, gdy dziennikarze odwiedzają jego dom rodzinny. Jeżeli chcecie poznać więcej ciekawostek na temat reprezentacji Kostaryki, to zapraszam Was do opisu, tam jest link, bo w tym filmiku przytoczyłem tylko te moim zdaniem najciekawsze. W tym samym opisie jest też link do naszego e, strefa futbolowego Facebooka, tam Was zapraszam, tam są e, nasze wpisy, warto poczytać, warto to zalajkować. E, Dodatkowo jest też e, Facebook Mundialu, bądź na bieżąco, dlatego po prostu jeżeli chcecie być na bieżąco, to tam też Was odsyłam. Do zobaczenia następnym razem, hej!